A może
Hmm, ciekawa jestem, jaki kolor mi to wybierze dzisiaj. O M G, mam czerwony.
Może by...
Ciekawe, jaki to będzie pet. Papuga? Nie wierzę. Mam mojego dream peta. Muszę iść teraz do szkoły. O, hej, też jesteś nowa?
No.
To fajnie.
No.
Też jestem nowa. Czy chcesz się zaprzyjaźnić?
Okej. Jak się nazywasz?
Tosia, a ty?
Ja Alicja.
To fajnie.
Aha.
Dzieci, chodźcie do klasy. Chyba musimy iść do klasy. Pani nas wołała.
No.
Dzień dobry, proszę pani. Dzień dobry, klaso. Dzisiaj będziemy się tym zajmować. Fajna nawet była ta lekcja, co nie?
Wiem. A może teraz idziemy na plac zabaw?
Okej. Okej, ja już jestem. O, hej, też już przyszłaś.
Ja też. Normalnie, a ty?
Też.
Aha, to fajnie. Tik, tik.
Muszę coś zjeść.
A ludzie?
Hmm, co by tutaj zjeść? Mam przy sobie akurat pizzę. Zjem sobie ją. Zapraszam na part dwa.